O, dzień dobry mama bliźniaczek! Dzień dobry mamo Oli! Dzień dobry sąsiadko i cześć Ola! Cześć! Cześć! Hej, hej!
Hej, hej, co ty wyprawiasz tu?
Zaraz, zaraz, bo musiałem, to musiałem papierosa odgasić i musiałem, musiałem yy, odsunąć, żeby to zrobić.
Czekaj.
Zdejmij już, zdejmij już ten, bo to jest za...
Już zdejmuję.
Zdejmij te prawie, do jasne, nie mogę tu chodzić w ogóle.
Już.
O, dzień dobry sąsiadko! Dzień dobry, witam.
Dobrze, witam. O zdrowie pytam.
Sąsiadka słucha muzyki?
Ciszej.
Sąsiadka słucha muzyki?
No jak nie?
Czego? Co to jest?
Rapa, rapa słucha.
Aha, rozumiem. Rozumiem.
To znaczy nie czyta pani książki, tylko słucha pani lektora.
Sąsiadki mąż tam jest. Wyszedł, nie pokazuje się. Widać go. Cześć sąsiad. Cześć sąsiad.
Ciszej, ciszej. Pilnuję dzieci.
Pilnuję dzieci. Nie idzie powiedział.
Ciężko schło. Dwa dni.
Słuchaj mamy i do domu musisz się wykąpać.
Nie powtarzaj, przestań. Ona słyszy. Ten tata ma obok. Będziesz miał dzieci, to będziesz ich ustawiał.
Ja, ja dzieci, co ty?
No jak nie?
Jak mi brakuje do ojca, nawet nie wiem jak się dzieci wychowuje, ja nie wiem jak dzieci się wychowuje.
Nauczę cię.
Tak nauczyć mnie, pampersy będę musiał zmieniać pampersy.
Nie.
Pampersy będę zmieniać.
Raz jedzenie, trzy razy wpierdol.
Ale czekaj, ale czekaj, pampersy się zmienia jak dziecko załatwi się pieluchę, czy się yy, zmienia jak się tylko wysika. Ja nie wiem.
Pampersa to zakładasz dziecko może trzy, cztery razy sikać. No
Ale są takie pampersy, które nie przenikają.
No to właśnie takie są teraz.
Prze...
I kiedyś trzeba było od razu dziecko przewijać.
Sąsiadko, tata mi powiedział, że są takie pampersy, które nie przenikają, jak się dziecko siku załatwi.
Przestań.
Tak mi tata powiedział.
Dobra, masz.
Jeszcze dużo mi do ojca, sąsiadko, długo do ojca.
Dużo.
Długo. Jak, ja, ja nawet sąsiadko nie wiem, jak się dzieci wychowuje. Muszę się nauczyć, nauczyłbym się.
Ja powiedziałem. Raz jeść, trzy razy wpierdal.
Przestań, tata tak gadać.
I dziecko wychowane jest na... na ranę przyłóż.
No, co mam ci pomóc? Czym mam ci pomóc?
Bierz te spodnie. Daj mi.
Cześć, Wiktoria.
Przestań tam będę.
No i dobra, i masz już wejście. Idź, idź.
Tylko te, zabierz tę suszarkę, suszarkę zabierz.
Suszarka będzie tutaj.
Ale to musisz ją zabrać, dlatego że, że będzie mi się trudno wychodziło.
Proszę. Nic ci nie przeszkadza, proszę bardzo. O, masz.
Dawaj, to chodź. Zamknę ci okno, okno zamknę. Za tobą.
Dziękuję.
Proszę. Nie ma sprawy, tatuś. Ryszard, we see about that, it's judgment time! Ryszard, Ryszard, we see about that, it's judgment time! Ryszard, Ryszard, we gonna see about that, it's judgment time! No chodź na balkon. Idziesz na balkon? Idziemy na balkon? Chodź. Kogo to pies? Kogo to pies? Ej, dziewczynki, kogo to jest pies? Kogo to jest pies? Oli? Cio. Cio. Cio, idź. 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 Masz czekaj. Chodź tu. Idź. Raz. Boże. Pyszku. Co? No chyba tobie. Ogarnij się. Karolina, wyjdź zareaguj to, bo twoja córka do mnie mówi. Wyjdź zareaguj. Co ona tak powiedziała do mnie, słyszałaś? Żebym ci balkon zarwie zaraz. Weź się ogarnij. Chodź. Gówniana pierdolona. Gówniara pierdolona szmata. Czekaj, zakładamy strój Deadpoola.